Then I'm going where the chilly wind don't blow. Said I'm going where the chilly wind don't blow. I'm going where the chilly wind don't blow. Said I'm going, I'm going, your crying won't make me stay. I'm going, I'm going, your crying won't make me stay. Any more you cry, further you drive me away. I'm
Skąd się wziął huragan? Where the hurricane comes from. Baśń afroamerykańska. An Afro-American folktale. Ja ci powiem, skąd się zaczął huragan. Huragan się zaczyna na wielkim bagnie. W dziupli. I will tell you where the hurricane starts. They start in a big swamp, in a hollow tree. Tam, gdzie rosną dzikie bluszcze, tam się właśnie zaczyna huragan. Down there where the blush vines grows, that's where they start. A nawet nie wiesz, że tam jest żołądź w twojej dłoni, a w tym żołędziu tkwi wielki dąb. Tam właśnie się zaczyna, w tym malutkim żołędziu. You don't know how it is that there acorn in your hand has got a big oak tree in it. There got to be a starting place. Jeżeli drzewa od razu by się rodziły duże, to by był wielki kłopot dla nas wszystkich. Oj, kłopot, kłopot i zmartwienie, całe stosy zmartwienia. If trees was to start out trees, you would see a monstrous upsetting all around everywhere. There would be trouble, man, and a heap of it.
Wie pan, kiedyś, kiedy jeszcze byłem małym chłopcem, mieszkał koło nas taki stary Afrykańczyk i wciąż opowiadał mi bajki. I tak pewnego dnia chciał mi pokazać nasionko, z którego wyrasta huragan. Well, sir, one time when I was a boy, there was an old African man live on the place, and he kept a telling me tales, and by and by one day he allowed he wanted to show me some hurricane seed. Nie miałem wtedy jeszcze zbyt wiele rozumu, ale wystarczająco, żeby mu odpowiedzieć, że ja nie chcę oglądać tego nasionka huraganu, ponieważ boję się, żeby ten huragan nie wyrósł tuż przed moimi oczami. I ain't had much sense, but I had enough for to tell him I don't want to look at them, 'cause I feared they'd sprout and come up right before my eyes. I wtedy właśnie ten stary Afrykańczyk, on zmrużył oczy i zaczął mi opowiadać, jak się zaczyna huragan. Then that old African man, he squinched his eyes at me and let me tell me how the hurricane start. A to wszystko opowiedziała mu jego starsza siostra, bagienna sowa. It's all on account of old sis Swamp Owl. Wszystkie ptaki w powietrzu czepiały się jej starego chłopa, bo kiedyś miał im przypilnować jedzenie i zasnął. I wtedy ktoś im ukradł to jedzenie. A one przyłapały go na śnie i od tamtej pory zawsze go zaczepiają i biją, kiedy tylko wystawi głowę za dnia. All the birds of the air set her old man for to watch the victuals one time, and he took and went to sleep and let someone steal it. They catch him sleep, and from that time out they start to fight him every time he show his head in daylight.
A to zaczęło bardzo złościć siostrę sowę bagienną. This make old sis Swamp Owl mad. Więc pewnego dnia, kiedy było bardzo gorąco, postanowiła narobić tym ptaszkom trochę kłopotów. And so one day, when the hot weather came, she made up her mind that she going to give the other birds some trouble. I wyszła ze swojej dziupli, she come out of the hollow tree i usiadła na górnych gałęziach and sit up in the top limbs. Popatrzyła na zachód słońca. She looked toward sundown. Popatrzyła na nasiona deszczu, które wszędzie się rozsiewały. Rain seeds floating round. Spojrzała w górę na pogodę, na chmury. Było bardzo mgliście. She looked up in the elements, they look hazy. Wtedy puknęła w drzewo. She tapped on the tree. Wstawaj, stary! Huragan dojrzewa! Wake up, old man! Hurricane getting ripe! Rozciągnęła swoje skrzydła. She stretched out her wings. Zaczęła nimi trzepotać w górę i w dół. O tak, o tak właśnie. And flop 'em down this way. I wtedy zaczęły kiełkować nasiona huraganu. And right then and there the hurricane seeds sprouted. Kiedy ona zatrzepotała skrzydłami, when she flapped her wings, liście na drzewach zaczęły szeleścić. The tree leaves began to rustle. Kiedy zaczęła mocniej trzepotać skrzydłami, gałęzie zaczęły się trząść. She flapped more and the limbs began to shake. A kiedy jej skrzydła złapały więcej wiatru, and the wing catch up more wind, Zaczęło wiać mocniej and mocniej and get harder and harder, aż w końcu, w końcu wyglądało tak, jakby to pazurami ktoś wyrywał trawę z ziemi. Till by and by it looked like going to claw the grass out the ground. Wtedy przyszła burza i pioruny i błyskawice. Then the thunder and the lightning, they joined in. I wszystko zaczęło wirować. And it just went whirling. Od tamtej pory, kiedykolwiek stara siostra sowa zaczyna być zmęczona wronami, sójkami i jaskółkami, które czepiają się jej albo jej krewnych, wtedy ona wychodzi, zaczyna trzepotać skrzydłami i macie wasz huragan. Since that time, whenever old Sis Owl gets tired of the crows and the jaybirds and the bee martins picking at her or her folks, she just comes out and flaps her wings, and there's your hurricane.
I said, run here, baby, sit down on my knee. You can speak one word just to give my heart some
Bye!